No to cześć Tomek, zaprosiłam Cię dzisiaj, żebyśmy porozmawiali sobie, jak wygląda Twoje życie po terapii, jak było na terapii, jakie miałeś oczekiwania przed przyjazdem na terapię. Powiedz, ile czasu temu skończyłeś u nas terapię w ośrodku NEFO?
To było gdzieś z 2,5 roku temu, wydaje mi się gdzieś.
I przez cały ten okres jesteś w trzeźwości?
Nie, miałem nawrót po 2 latach, po całych 2 latach miałem mały nawrót. Po prostu miałem nawrót z tego względu, że nie pielęgnowałem tego, nie?
Mhm.
Nie, przez 2 lata nie korzystałem z meetingów, nie, ani z żadnych pomocy terapeutycznych, bo czułem się na tyle mocny i na tyle silny, że po prostu coś się takiego zadziało w moim przypadku, że nie była może jakaś bardzo duża destrukcja, ale właśnie, ale się zadziało, nie?
Mhm.
I teraz już jestem, od ostatniego nawrotu jestem 3 miesiące trzeźwy i żeby wyjść z tego nawrotu, po prostu wziąłem sobie terapeutę online, tak? I meetingi, co tydzień meetingi i wiem, że już jest wszystko super, jest dobrze.
Mhm. A porozmawiajmy trochę o tym czasie, kiedy przed przyjazdem Twoim do ośrodka. Jakie oczekiwania miałeś przed przyjazdem na terapię? W ogóle co do terapii? Czy miałeś takie oczekiwania? Czy wiedziałeś coś o terapii?
Znaczy o terapii wiedziałem tylko tyle, że o terapii się dowiedziałem przez znajomego.
Mhm.
Mam takiego kolegę, który jest alkoholikiem. Takim według wtedy mi się wydawało, że to jest bardzo mocny alkoholizm, bo on bardzo dużo pił wódki, tak, przez długie lata. I dowiedziałem się od znajomych, bo to nie jest jakiś tam mój bliski znajomy, że on był na terapii tam 2 czy 3 miesiące i przestał pić, nie? Dla mnie to był szok, nie?
Mhm.
Bo jak ja zawsze go kojarzyłem, to on dużo pił, bardzo dużo tego alkoholu, przez wiele lat pił. To była dość silna destrukcja i w jego przypadku terapia zadziałała i tak jak wiem, do tej pory chłopak nie pije, nie? Czyli to już jest, nie wiem, z 4 lata może, nie spożywa tego alkoholu, także jemu się udało.
Mhm.
A ja miałem takie oczekiwania do terapii, że tak, ja miałem przed terapią takie abstynencje po rok czasu, brałem po prostu obrazek u księdza i taką przysięgę, nie?
Mhm.
I chodziłem do swojego księdza i pisałem na obrazku, że kładłem rękę na pismo, że przysięgam wobec Boga, że się wstrzymuję na okres rok czasu od picia alkoholu.
Mhm. Mhm.
Później brałem i u mnie to wygląda tak, po roku czasu znowu zaczynałem pić, później brałem od substancji psychoaktywnych, też pisałem i tak co roku robiłem sobie taką abstynencję Tak?
Mhm.
I później ksiądz mi umarł. <laughs> Miałem ten obrazek 3 miesiące, pomimo że przysięga była na rok, nie?
Mhm. Mhm.
I sobie tak sobie wmówiłem, a że skoro ksiądz umarł, to mój obrazek już nie działa. I zacząłem pić i brać narkotyki, nie?
Mhm. Mhm.
I za każdym razem to jest właśnie to, że jak człowiek nie był na terapii, to nie wie, że po roku czasu, jak już na przykład nie pije, czy tam sobie sam postanawia, to nawet już rodzina mówi, no to chodź Tomek, wypijesz z nami, przecież możesz, nie?
Mhm.
Rok nie pijesz, tak? Jesteś...
Mhm.
I to jest taka nieświadomość tej choroby po prostu, a to mi właśnie terapia uzmysłowiła, że to jest choroba na całe życie.
A powiedz mi, jak wyglądało Twoje życie przed przyjazdem do ośrodka?
No przed samym przyjazdem to już u mnie był taki szczyt mojej destrukcji, nie? Bo tak, obrazek zawiódł, tak?
Mhm.
To sobie jeszcze pomyślałem, jest coś takiego jak wszywka i się zaszyłem w Polsce, nie?
Mhm.
I to była moja pierwsza wszywka, zaszyłem się, pomimo że ja generalnie nie mam problemu z alkoholem. U mnie to są narkotyki bardziej, typu kokaina, amfetamina, takie to środki.
Mhm.
U mnie alkohol nie był taką pierwszą substancją, której ja musiałem się napić, nie? Ale zawsze działo się tak, że jak ja się napiłem, to sięgałem po narkotyki, bo alkohol był takim wyzwalaczem, że jak już byłem pijany, no to chciałem się wspomóc w czymś innym.
Mhm.
No i tak, zaszyłem się, oczywiście, wziąłem tą wszywkę, w Polsce się zaszyłem, no bo tak, skoro nie będę pił, no to się nie naćpam. W sumie logika była dobra, nie?
Mhm. Mhm.
Ale mimo wszystko moja destrukcja była tak duża, że po takich maratonach tych swoich kilkudniowych narkotykowych, nie? Miałem już taki zjazd, że chciałem się tym alkoholem wyzerować.
Mhm.
I tak, przestawałem ćpać. Ja przepiłem tą wszywkę. Ja tą wszywkę przepiłem w przeciągu chyba tygodnia, nie? Bo człowiek uzależniony to ma tyle tych zmysłów, że gdzieś tam się usłyszał, że pijąc po małym łyczku piwo, można to przepić.
Mhm.
No i ja to zrobiłem, nie?
Mhm. Czyli zrobiłeś to świadomie.
Nie wiem, świadomie gdzieś moja pamięć sobie przypomniała, nie wiem skąd, że da się to zrobić.
Mhm.
I ja to naprawdę zrobiłem bez żadnego problemu i żadnych powikłań zdrowotnych.
Mhm. Mhm.
Ja po prostu tą wszywkę przepiłem i normalnie piłem alkohol. Jak już zaczynałem pić alkohol, później leciały znowu narkotyki.
Mhm.
No i tak cały czas w koło, nie? No i przed samym przyjazdem zadziała się taka akcja, że ja wróciłem do domu po wpływem amfetaminy i wypiciu alkoholu.
Mhm.
To były urodziny mojej kobiety, nie? Zrobiłem jej bardzo piękny prezent, nie? Kupiłem jej 50 róż.
Mhm.
Chyba wtedy cały taki wielki bukiet róż pięknych i byłem pod wpływem alkoholu, narkotyków, wdała się awantura, róże rozsypałem po całym domu.
Mhm. Mhm.
Rozwaliłem całe mieszkanie, telewizor, jakieś meble powywalałem. Coś tam pobiłem generalnie, na szczęście tam jej nie pobiłem.
Mhm.
Jakoś tam brutalnie, tylko jakieś tam były odpychanki. Wyszedłem z domu, wszedłem do samochodu i coś mi w samochodzie dalej zacząłem pić, nie? Coś sobie przypomniałem, wróciłem do domu, no ale tam tak głośno było, jak był ten czas łamania tego bicia, co ja tam zniszczyłem to swoje mieszkanie, swoje rzeczy, które musiałem i tak później kupić, tak? No przyjechała policja, no to przy okazji jak mnie zobaczyli w takim stanie, to mnie zabrali mnie gdzieś na jakiś dołek. Dokładnie nie pamiętam. Pamiętam, że zabrali mnie jakby na komisariat, nie? Ale obudziłem się w szpitalu w kaftanie w ogóle, nie? Obudziłem się w kaftanie. Pamiętam taką rzecz, że chyba lekarz czy ktoś tam z tego szpitala, jakiś, nie wiem, zapytał się, czy ja się zgadzam, i wiem, że tam to jest policja, bo czy ja się zgadzam na pobranie krwi w celu badania narkotyki. No tylko tak sobie pomyślałem, skoro mnie pytają, to mam wybór. <laughs> Powiedziałem, że nie, później to się okaże. No nic, znowu gdzieś mi tam się klisza urwała i znowu się obudziłem w kaftanie, tak? No i się lekarz mnie pyta, nie, czy ty pamiętasz, co się stało? Ja mówię, nie, nie pamiętam. Mówi, że jak oni mi pobierali tą krew, ja nie chciałem, byłem tak agresywny, że po prostu dla chyba lekarza, czy pani doktor, czy nie wiem, w każdym razie kogoś z tego szpitala połamałem rękę, nie? Podczas tej szarpaniny, nie? No byłem w takim stanie po prostu, w takim amoku, w takiej agresji, nie wiem, narkotykowej, adrenalinie jakiejś, że komuś tam krzywdę jeszcze wyrządziłem. I co się zadziało dalej? Zawieźli mnie centralnie do psychiatryka. Tam właśnie za granicą. I to dla mnie był szok, nie? Ja znalazłem się w takim miejscu, że tak, no ja już byłem trzeźwy, nie? Ogólnie. Tak w cudzysłowie trzeźwy, nie? Bo już mnie puściły te narkotyki, puścił mi alkohol. No i tam było może z 20 osób. Ja jestem w obcym kraju. Nikt nie rozmawia w moim języku. W ogóle nawet, żebym ja rozmawiał w nich, to nie szło się z nimi dogadać. Bo to byli ludzie, no naprawdę, naprawdę psychicznie chorzy, nie? Gdzie ja wydawało się, że no nie jestem jeszcze takim świrem jak oni, nie? Leciała im ślina z buzi. No wyglądali jak zombie, nie? Dla mnie to było straszne, nie? Ja tam byłem 4 dni. Ja 2 dni to spałem w ogóle w ubraniu, bo tam był taki syf, że ja się, kurde, bałem rozebrać, nie? W ogóle 2 dni się nie kąpałem, bo to był wspólny prysznic. Jak ja widziałem, że ci ludzie tam się myją, ja nie dałem rady. Dla mnie to było jakiś dramat, nie? I po 4 dniach była komisja, że czy zostaję tam na 40 dni, czy oni mnie wypuszczą.
I wtedy właśnie moja kobieta porozmawiała z lekarzem, że ja chcę się leczyć. Ja powiedziałem, że no jak mnie wypuszczą, ja jadę do jakiegoś ośrodka się leczyć, coś się zrobię z sobą.
Mhm.
No i na tej zasadzie generalnie... No,
Czyli to było takim przełomowym momentem ze szpitala.
tak, ja powiedziałem, że jak mnie nie wypuszczą z tego psychiatryka, no to niech mnie zamkną w więzieniu, nie?
Mhm. Mhm.
Bo ja powiedziałem, że ja tam nie wytrzymam psychicznie, po prostu to był koszmar, nie? To miejsce, jak to mówią, bez klamek, z tymi ludźmi, z którymi się nawet nie da porozmawiać. To coś z moją psychiką, coś pękło we mnie, nie?
Mhm.
To było straszne, straszne przeżycie. I ja cieszę się, że tam byłem, nie? Bo ja widziałem tych ludzi, to też byli narkomani, na pewno byli po destrukcji. Oni nie bez powodu <laughs> zwariowali, czy byli chorzy na jakieś tam choroby, bo to na pewno przyczyniły się do tego alkohol i narkotyki, nie? To mi dało energię taką, żeby do tego, abym ja nigdy więcej nie chciał się znaleźć w takim miejscu, nie?
Mhm.
I co było dalej? Wyszedłem z tego szpitala z nastawieniem, że brat mi znalazł ośrodek NEFO, mówił, że to jest jeden prawdopodobnie z najlepszych w Polsce. Ja już wiedziałem, że ja tu mam przyjechać, nie? Ale jeszcze się wahałem. Nie podjąłem tej decyzji na 100%. Niby wiedziałem, że jadę, ale gdzieś to zacząłem tam odkładać. No i już tam był jakiś termin, że ja tu mam jechać. Pojechałem się pożegnać z moimi narkotykami. Pojechałem do mojego kolegi. Naćpaliśmy się kokainy, gdzie ja przecież niedawno byłem w szpitalu, nie? To jest na policji, na komendzie, narozrabiałem, nie?
Mhm.
Dalej takie myślenie nietrzeźwe człowieka. Mówię, po raz ostatni się razem naćpamy, bo jadę się leczyć, tak? No i się naćpałem, z nim wróciłem do domu. Co ja zrobiłem? Zjadłem listek alprazolamu, Xanaxu, nie? Chyba, nie wiem, tam z 10 tabletek było tych, może z 5 mg zjadłem tego w sumie.
Mhm.
Co zrobiłem dalej? Wypiłem jeszcze butelkę wina. Co się działo dalej? Budzę się w szpitalu. Po raz kolejny. Tylko że to nie był psychiatryk, to był szpital normalny. Ja nie wiedziałem, co się stało, nie? Obudziłem się, powiem, jak to było dalej. Obudziłem się w szpitalu. Budzę się, nie wiem, gdzie jestem. Nie mam butów. Mam jakąś taką dziwną piżamę, nie? Nie mam telefonu. Nie wiem, gdzie jestem. Zacząłem się pytać, dowiedziałem się, że to jest szpital niedaleko mojego domu. Oni mówią, że mam zostać, ale ja mówię, że nie, ja nigdzie nie zostanę. No i poszedłem boso. Do domu było gdzieś z kilometr. Boso w tej piżamie śmiesznej, nie? Bo to lato było.
Mhm.
Boso poszedłem do domu, jak taki typowy wariat. Jechała policja, zatrzymali mnie, tak? I akurat jechała za policją moja kobieta z moim dzieckiem samochodem. I oni to widzieli. Mój syn przeżył szok. Powiedział, dlaczego tata idzie boso w jakieś, że to tak, że to niedobrze, strasznie mu się smutno zrobiło, nie? I ona mnie zabrała i pojechaliśmy do domu, nie?
Mhm.
No ja już wiedziałem, że ja naprawdę potrzebuję tej pomocy, ja muszę jechać się leczyć, że źle no. Skoro ja byłem dopiero co wypuszczony z psychiatryka, w którym nie chciałem być, tak?
Mhm. Mhm.
I sobie już obiecałem, nie wiem, po raz setny, że to już nigdy nie zrobię czegoś takiego, nie? No co ja zrobiłem? Pojechałem do kolegi, naćpałem się, nabrałem się tabletek, wypiłem alkohol. A w ogóle jak to się zadziało, że w tym szpitalu się znalazłem, nie? Jak ja wypiłem te wino, zjadłem te tabletki pod wpływem narkotyków i moja kobieta zeszła, bo na pierwszym piętrze mamy sypialnię, a to było na parterze salon, nie?
Mhm.
Ona zobaczyła, że ja leżę, ja się duszę śliną. Powiedziała, że ja już deliry dostałem i dusiłem się, mówisz, i wezwała pogotowie, nie?
Mhm.
I tak naprawdę uratowała mi życie, nie?
I te przeżycia skłoniły Cię do tego, żeby podjąć taką decyzję. Mhm.
Wiedziałem tak, moje przysięgi przestały działać, tak? Wszywka przestała działać, tak? Moje nawet to doświadczenie, że ja jestem w psychiatryku, jestem w więzieniu, gdzie ja jestem pewien, że ja już tu nie chcę być i sam sobie wmawiam, że ja już nie będę pił i ćpał. I ja za 2 dni jadę do kolegi, dalej ćpam, znowu jestem w szpitalu, mówię, że nie. Przecież ja cały czas sam siebie okłamuję, nie? To jest tak podstępny nałóg, taka choroba, że nic nie działa, nie?
Mhm.
No i do tego jeszcze co doszło? Doszło to, że tak, piękny dom, dwójka dzieci, jest kasa, jest samochód ładny, firma, nie? Mam wszystko, mam masę znajomych, świeci słońce, a mi się żyć nie chce, nie? Ja mam myśli samobójcze i tak już miałem właśnie, że mam myśli samobójcze, w ogóle mi się nie chce żyć. Nie chce mi się żyć ani dla siebie, ani dla dzieci, ani dla pieniędzy, ani dla nikogo. Dzwonią koledzy, ja telefonów nie odbieram.
Mhm.
Ja straciłem już, pomimo że już nawet mi się nie tyle co ćpać chciało, czy pić, bo tak, ani mi już te narkotyki nie polepszały humoru, ani alkohol już mi, że dawał jakieś ukojenie w tym wszystkim, to szło w kierunku jakiegoś samobójstwa normalnie, nie?
Nie działa. Mhm.
Coraz więcej było myśli samobójczych, nie? Mi się już po prostu odechciewało po prostu żyć, nie? Ja myślałem, że sobie sam po prostu potrafiłem zadać pytanie i udzielić odpowiedzi w głowie, że ja jestem niepotrzebny w tym świecie, nie?
Mhm.
Że dla wszystkich lepiej by się żyło beze mnie. Jestem złem tego świata, które nie powinno istnieć i najlepiej będzie dla wszystkich i dla mnie, jak ja umrę. Ja z tą nadzieją do życia, do wszystkiego jechałem jeszcze, miałem tą nadzieję, że jak ja przyjadę do tego ośrodka, coś się zadzieje, jakaś siła wyższa, że ja muszę zrobić wszystko, jeszcze ta ostatnia, że Żeby było fajnie, żeby było znowu dobrze, żebym ja mógł się cieszyć tym życiem, nie?
Mhm.
Żebym mógł odzyskać swoją rodzinę, kobietę, tak? Bo nasze relacje to już były, nie było żadnych relacji, tak?
Mhm.
Odzyskać swoje dzieci, tak? Gdzie to całe zaufanie zniszczyłem i wszystko, tak? Co one się naglądały pijanego, naćpanego ojca, widziały te jakieś krzyki, wiski. No to straszne jest, to jest po prostu jakaś patologia, nie?
Mhm.
Człowiek wydaje się, że z normalnego domu i układany, a w domu jest w ciemne chmury, nie ma radości, nie ma nic tak naprawdę, nie?
Mhm.
Wszyscy się boją, nie? Boją się, kiedy ojciec wróci, nie? W jakim stanie wróci, nie? Boją się po prostu, rodzina się cała boi, czy wróci pijany, czy naćpany, bo jak pijany, to jest agresywny, jak naćpany, to spokojny. To już moja rodzina, tak jak ja się powiedziałem, że moja kobieta to mówiła, że ona już się cieszy, jak ja naćpany wracam, bo przynajmniej mogła spać normalnie. Jak ja wracałem pijany, to ona się bała o własne życie.
Mhm.
To jest straszne, to jest współuzależnienie rodziny od osoby takiej właśnie uzależnionej. Jest straszne.
I przyjechałeś do NEFO.
Tak, przyjechałem do NEFO i
I co Cię zaskoczyło tu w tym ośrodku i co dała Ci terapia? Co się zmieniło?
terapia dała mi cel w życiu, że ja pokazała mi i zobaczyłem tutaj, że są ludzie, którzy... Moja destrukcja to wcale nie była najgorsza. Jak mi się wydawało, że to już u mnie było mega wszystko źle, nie?
Mhm.
To zobaczyłem, że ludzie, którzy nawet 20 lat byli uzależnieni, potrafią przestać brać jakieś mega twarde narkotyki, założyć rodziny, założyć firmy, kupić mieszkania, żyć jak ludzie, mieć wspaniałe życie. Zobaczyłem, że to jest możliwe i jest bardzo dużo takich osób, tak?
Mhm.
Jest bardzo dużo osób, co byli na dnie, stracili wszystko i chcieli zdrowieć.
Czyli odzyskałeś nadzieję.
Tak, ja odzyskałem nadzieję, odzyskałem pogodę ducha, nie?
Mhm. Mhm.
Mi się chce żyć. Ja po prostu od kiedy wyszedłem ze środka, poza tym nawrotem, u mnie każdy dzień jest wspaniały, nie?
Mhm.
Nie ma, że coś, nie wiem, coś się stanie, jakaś rzecz się, coś nie uda, nie? To nie jest powód, żebym ja się smucił, nie? Wszyscy są zdrowi, moja rodzina jest zdrowa, no to jest najważniejsze, nie?
Mhm.
Cały czas jest pogoda ducha. Jest, no życie wspaniałe, tak?
Mhm. Jak wygląda Twoje życie teraz po terapii?
No i ja poszedłem w kierunku sportu, nie?
Mhm.
To mi pomaga po prostu, mam dietetyka, trenera, coacha, który mi rozpisuje po prostu dietę, nie? Gdzie ja gotować nie umiałem, nie?
Mhm.
Tak? Ja nie umiałem gotować, ja gotuję obiady dla swojej rodziny, dla swoich dzieci gotuję obiady, tak?
Mhm.
To się zadziało, że no moja kobieta mówi, mam w końcu faceta wymarzonego. Przychodzę do domu, jest obiad, dzieci mają ugotowane, nie? Gdzie ona musiała to robić? Teraz ja to robię, nie?
Mhm.
Przez te swoje podejście do diety zacząłem robić swoje dania, tak?
Bo miałem tak w diecie rozpisane. No i przy okazji cała rodzina poszła w to, nie? Bo mam dwóch synów, grają w piłkę, też zaczęli się odżywiać dobrze, nie? I cała udzieliła się te moje...
Czyli dałeś taki przykład tym swoim dzieciom.
Znaczy tak jest, jak jeden...
Mhm.
Coś w tym jest, że jednak jak ten ojciec zdrowieje, idzie w ten sport, to i te dzieci jak widzą ojca, który ma zmianę, jest w tym sporcie, to też się wzorują, tak?
Zmiana. Mhm.
Wzorują się na swoich rodzicach, nie?
Mhm.
No bo to taki zdrowy przykład, no bo jak widziałem ojca, który tam wraca późno albo wcale, to czego ja mogę przykład brać?
Mhm.
Niczego tak naprawdę, nie? Jednak z kim się zadajesz, taki się stajesz, nie?
Mhm.
Jak ci rodzice są zdrowi, to jej rodzina cała jest zdrowa, bardziej pozytywna, wiadomo, nie? Jak tego ojca nie ma, to rodzina się zamyka w sobie i sama sobie jakieś problemy później stwarza.
A co trudnego spotkało Cię po terapii?
W terapii mnie spotkało, takie trudne to było z moją partnerką dojść do porozumienia, nie? No bo ja wróciłem, jak to jest coś takiego, że no wróciłem zdrowiejący, tak, naładowany energią. Moja partnerka po tych tylu latach destrukcji, ona przecież nie wymazała tego, nie? Ona cały czas miała cały czas taki konflikt, widzi mnie jednego dnia normalnego, nie? Bo tak było, nie? Że nie było tak, że ja jak nie ćpałem, nie piłem, to byłem fajny.
Mhm.
Jak ćpałem, piłem, to druga osobowość, nie?
Mhm.
No i zanim ona się przestawiła na mnie, że jednak się ja zmieniam na te lepsze, nie?
Mhm.
To trzeba czasu, nie? Zanim się jeszcze w ogóle odbudować to wszystko, zanim druga osoba otworzy się na nowo, nie? No trzeba czasu. I to było trudne i ja naprawdę już po 4 tygodniach tej blokady, mimo wszystko, nie? To już straciłem nadzieję, nie? Że już myślałem, że ja tego związku nie odzyskam, nie? Ta terapia mi pokazała to, bo przed terapią to ja sobie myślałem tak, że jak ja się rozstanę z moją kobietą, to będzie koniec świata i ja nie wiem, no i nie ma miejsca na tym świecie dla mnie, bo ja stracę kobietę, stracę rodzinę i że żyć nie mam po co. Tak naprawdę ta depresja się z tym wiązała, nie?
Mhm.
A człowiek zdrowiejący po terapii dochodzi do takich trzeźwych wniosków, że życie się nie kończy. To się dopiero zaczyna, nie?
Mhm.
Ale pomimo tych trudności udało mi się. Udało mi się odbudować relacje, tak? Udało mi się odbudować relacje z partnerką, z rodziną całą. No jest dobrze, no pewnie mogłoby być lepiej, ale mogłoby być gorzej, nie?
Mhm.
Jest bardzo dobrze, nie?
A co byś powiedział osobom, które obawiają się przyjść do ośrodka na terapię? Jaką radę byś im dał?
Znaczy, bo to jest tak, nie? To ja mam też kolegów sporo na takiej jakiejś destrukcji, nie?
Mhm.
I w ogóle, żeby przyjść do ośrodka, nie? Bo to tak się mówi. Ja też im tłumaczę, idź do ośrodka, idź do ośrodka, bo ja widzę, że to są lata destrukcji, a każdy mówi, ale ja mam pracę, a ja mam firmę, nie wiem, ja mam szkołę, ja nie mam czasu, no bo przecież ja nie zostawię rodziny bez środków do życia, albo taki człowiek zawsze sobie wynajdzie wymówkę, nie?
Mhm. Mhm.
Powiem szczerze tak, żeby iść do ośrodka na leczenie, to przede wszystkim trzeba się chcieć leczyć, nie? Bo żeby naprawdę chcieć to zrobić, to trzeba wywołać potężną destrukcję, nie? Naprawdę trzeba się znaleźć na dnie i w moim przypadku tak było, nie? Ja jak dopiero poczułem, że ten ośrodek będzie moją ostatnią deską ratunku, to poszedłem, nie?
Mhm.
No ciężko jest naprawdę kogoś namówić na leczenie w ośrodku, nie?
Mhm.
Bo ludzie sobie myślą, że tak, że jak mają fajne firmy, nie? W domu, tak, są na tyle są takimi manipulantami, nie? Że potrafią okłamać rodzinę, znajomych, kolegów, że na papierze wszystko gra.
Mhm.
U mnie też. Moi koledzy nie wierzyli, że w ośrodku byłem, nie? Bo oni myśleli, że w ogóle zdziwieni byli niektórzy moi znajomi, że ja mam problem z narkotykami, nie? Bo ja zawsze się wywiązywałem, ja byłem na czas, ja zawsze miałem pieniądze. W domu nigdy nic nie brakowało. Ja nie wynosiłem, ja przynosiłem.
Mhm.
Ja próbowałem wszystkie swoje złe czyny
Tuszować.
zatuszować pieniędzmi.
Mhm.
Kupowałem dzieciom to, kupowałem wszystko, jechaliśmy na wakacje.
Mhm.
To nie jest tak, że jak człowiek jest na jakiejś strasznej destrukcji, to leży w rowie. To wcale tak nie musi być, nie?
Mhm.
Może równie dobrze być tak, że on nigdy nie będzie leżał w rowie, będzie zarabiał bardzo dużo pieniędzy, ale będzie okłamywał wszystkich i rodzinę i będzie tak to tuszował skrycie, nie? Że naprawdę nikt się nie dowie, nie? Ale w którymś momencie i tak głowa mu siądzie, nie? Siądzie mu głowa, dosięgnie go jakaś depresja, albo coś stanie się, zadzieje ze zdrowiem, wciągnie trzustka, czy serce, czy wątroba, bo no w naturze nie ma nic za darmo, nie?
Mhm.
Nie ma nic za darmo. I warto, jeśli przynajmniej nie położyć się w ośrodku, to przynajmniej skorzystać z pomocy terapeuty, porozmawiać sobie, nie?
Mhm.
Czy faktycznie jest problem, nie? Żeby to sobie jakoś tam zdiagnozować, bo po to mamy tyle fajnych narzędzi teraz, że możemy z nich korzystać.
Mhm.
Nie musimy nawet nigdzie chodzić, możemy online to zrobić, przez kamerkę, przez No jest cała masa tych teraz takich fajnych rzeczy, że nie trzeba nawet ruszać się z domu, można terapię robić z domu, prowadzić dalej jakąś tam swoją firmę, rodzinę i naprawdę poznać chorobę, bo trzeba do tego zadbać się po prostu profesjonalnie, nie? Trzeba zdiagnozować to, sprawdzić, dlaczego tak jest, czemu tak się dzieje i być sprytnym, tak? Starać się pokonać te wszystkie mechanizmy, tak to rozbroić, żeby żyło się lepiej, nie?
To dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję. To ja bardzo dziękuję, bo powiem Ci, Agnieszka, no odmieniłaś moje życie, nie? Dałaś mi drugie życie, o tak bym powiedział, nie? Ja czuję się, jakbym się urodził jeszcze raz, dostał drugą szansę od życia, nie? Bo nie wiem, czy ja bym był w więzieniu, czy może by mi nie było, nie? Może bym po prostu nie żył, bym się zabił, albo zaćpał, albo zapił. Prawdopodobnie byłoby ze mną bardzo źle, nie? Albo bym był w psychiatryku, nawet nie pamiętam, jak się nazywam. Jestem pewien, że nie byłoby takiej miłej atmosfery jak dzisiaj. Jeszcze raz Ci dziękuję bardzo.
Dzięki.